Widzowie, witajcie w odcinku Ekstremalna licytacja na ślepo. A to nasi dzisiejsi uczestnicy.
Hej.
Siema widzowie. I widzowie, nie zapomnijcie zostawić łapki oraz subskrypcji.
Przechodzimy do pierwszej licytacji i to jest zadanie i planuję licytować się o 2. Jest to zadanie liczbowe, cena wywoławcza 2.
No to ja 4.
4 po raz pierwszy, 4 po raz drugi, 6 po raz pierwszy, 6 po raz drugi,
5, 6.
8.
8 po raz pierwszy, 8 po raz drugi i 8 po raz trzeci sprzedane. Lemonek będzie walczył o punkt. No to idziemy w lokalizację. Twoje zadanie to w ciągu minuty trafić do kosza przez wylicytowaną ilość razy, czyli 8, żeby zdobyć punkt. Tutaj jest linia, a my odpalamy stoper. 3, no.
A widzowie, niestety nie mamy piłki do kosza, więc rzucam piłką.
Rzucaj!
3, 2, 1. Dobra.
1,
1, 2, jeszcze czasu.
drugi,
Zobaczymy, czy się uda.
45 sekund. 3,
3. Taka ilość ta tak niepełna.
4,
4. Połowa czasu.
30 sekund.
Piąta.
5.
5.
Oj.
Zostały ci 3 rzuty.
6.
20 sekund.
O, 6.
7.
7.
Ostatni rzut.
10 sekund.
10 sekund.
Jest!
Wygrał.
8. Brawo!
8 sekund ci zostało.
Lemonek zdobywa punkt i tym samym prowadzi. A my przechodzimy do kolejnej licytacji.
Zostało mu
Bardzo lajtowe zadanie.
A punktacja po pierwszej rundzie wygląda następująco.
0, 0,
Ja mam 1.
No i przechodzimy do następnej licytacji. Kolejna licytacja to również liczbowa. Cena wywoławcza to 1 i zalecam przebijać się też o 1. No to zaczynamy. 2 po raz pierwszy, 10 po raz pierwszy,
10.
11, 12, 13,
11 po raz pierwszy, 12, 13, 25 po raz pierwszy, 25
25.
26,
26 po raz pierwszy, 27 po raz pierwszy,
27,
30.
30 po raz pierwszy, 31, 32, 32 po raz drugi i 32 po raz trzeci.
31, 32, pas,
Let's go!
Sprzedane dla Kumi.
Let's go, widzowie! Daj mi powiedzieć.
A zadanie, które będzie musiała wykonać, to zrobić 42 pompki.
Yes!
32, 32,
Yes! Let's go, widzowie!
32?
32.
Widzowie, to jest po prostu mózg. Go! A widzowie, zrobimy takie ułatwienie, że Kumi będzie mogła robić damskie pompki.
No i ma jednak 32, bo się pomyliłem.
Dwie pompki, bo się pomylił.
No to możesz zaczynaj, dawaj.
32 pompki.
Raz, 2,
Raz, dwa,
To nie są
3, 4, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
3, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 21, 20, 9, 30, 31, 32.
No i brawo.
I zadanie wykonane.
Kumi zdobywa punkt, czyli 1, 1, 0. No i przechodzimy do kolejnej licytacji.
Wiem, że źle mi poszło i nie można tego nazwać pompkami. Lemonek.
Kolejna licytacja to również liczbowa. Zalecane przebijanie się również o 1. No i zaczynamy od 1. Zaczynamy.
4.
4 po raz pierwszy.
15.
15 po raz pierwszy.
17.
16 po raz pierwszy.
On powiedział 17.
17 po raz pierwszy.
18.
18 po raz pierwszy. 18 po raz drugi. I 18 po raz trzeci. Sprzedane. Chłopaki na razie mięczaki. A zadanie to 18 razy pobiec i wrócić do tamtego czerwonego hydrantu. No to zaczynasz.
Okej.
Oj, poczekamy chwilę, widzowie. 3, 2, 1, start. No to troszkę potrwa. Ile tam było razy?
18.
12.
Widzowie, ja pomyślałem, że trzeba oddać punkty. Ale
Ech, Glazurnik na razie to największy mięczak. Oj, oj, oj. Liczymy, że kiedyś się może wykaże, widzowie.
ja bym, widzowie, to zrobił.
Raz już ma.
Daj mu!
I teraz już wraca.
No.
No to widzowie, zobaczycie, jak już będzie 10.
Daj mu, daj mu!
Czekaj, tylko dobiegnie do końca. Dobra.
Raz.
1.
No to troszkę potrwa.
A nie.
Teraz,
Leci już właśnie trzeci dobiega. No, zaraz dopiero jeszcze ci 15 zostanie. Dasz radę?
Tak.
czyli tak naprawdę
No to leć, leć! Gaz, gaz. Dobra, ma na razie 3.
widzowie, czyli tak naprawdę 30, bo raz i to jest dopiero jedno okrążenie jakby, tak można nazwać.
No, niezłe dodawanie. 18 razy 2. 30. Oficjalnie Kumi się poddała, właśnie miała robić piąte, czyli punkt przepada i dalej szósty, a zawsze się pomylę.
Nie no, ale i tak.
No i punktacja dalej wygląda 1, 1 i 0.
0!
No to przechodzimy do kolejnej licytacji. Kolejna licytacja to licytacja sekundowa. Zalecam przebijanie się tak o 3 mniej więcej, ale cena wywoławcza to 1. Zaczynamy.
4.
4 po raz pierwszy, 7 po raz pierwszy, 8 po raz pierwszy, 10 po raz pierwszy, 12 po raz pierwszy, 19 po raz pierwszy,
7. 8. 10. 12. 19.
45.
45 po raz pierwszy, 47 po raz pierwszy,
47.
Dobra, panie Mietku, daj mi 5 minut.
47 po raz drugi, 47 po raz trzeci.
5 minut!
Jak powiedział?
5 minut.
5 minut po raz pierwszy. 5 minut.
10 minut.
10 minut po raz pierwszy.
11 minut.
11 minut po raz pierwszy.
15 minut.
15 minut.
16 minut.
16 minut.
20 minut.
20 minut po raz pierwszy.
21.
21, 23 po raz pierwszy.
3.
23 minuty po raz drugi i 24 po raz
24.
25.
25 po raz pierwszy, 25 po raz trzeci, 26 po raz pierwszy, 26 po raz
26.
28.
28 minut po raz pierwszy, 28 minut po raz drugi,
30.
32.
30 po raz pierwszy, 32 po raz pierwszy, 33 po raz
33.
34.
34 po raz 35,
35.
7.
37 minut po raz pierwszy, 37 minut, 45 minut po raz pierwszy, 45 minut po raz drugi,
Dobra, widzowie, ja... Nie, 45.
46.
46 minut po raz pierwszy, 46 minut po raz drugi i 46 minut po raz trzeci. Sprzedane dla glazurnika. Mamy już naszykowane 46 minut, a zadanie, jakie musi wykonać glazurnik, to stać w miejscu, w którym stoi przez 46 minut. 3, 2, 1, start. No i teraz sobie będziemy czekać. No może wytrzyma. Jeśli autko nie będzie jechało tutaj, bo tutaj też jest droga.
O tak, widzowie, bo to jest droga.
Ale ja stoję tam, gdzie tutaj mogą przejechać. Bo to i to.
No jest szansa, że nawet dobre miejsce ma.
A może usiąść?
No musi tylko stać, nie może nóg oderwać od tej podłogi.
Ale widzowie, wyobrażacie sobie kierowcę, który jedzie, patrzy sobie na takiego glazurnika stojącego z telefonem.
Dlatego to było sekundowe zadanie, a nie minutowe. No to dobra, to będziemy was informowali przy upływie czasu, albo jak jakieś auto będzie tutaj jechało. Update minęło, no, 2,5 minuty. Na razie jeszcze żadne auto nie jechało. No i na razie stoi. Jeszcze dużo czasu przed nim. Widzowie, my jesteśmy za bramą. Tam stoi glazurnik. Tutaj jest stoper już postawiony.
A i widzowie, chodźcie na chwilę. I zobaczcie, jest godzina 16:03, więc będziecie mieli potwierdzenie w godzinie, jeśli nie będziecie nam wierzyć.
No bo leci wszystko, czas nie jest zatrzymywany.
Więc powinien się skończyć o 16:45 równo.
No. My się do niego nie przyznajemy. Będziemy wam nagrywali, jak pierwsze auto będzie jechało. Co sobie pomyśli, że on tam stoi. Bo jeszcze zostało mu ponad 40 minut. No nieźle. Widzowie, właśnie minęło w tym momencie 6 minut. Kurczę, na razie żadne auto. Minęło dopiero 6 minut. No i czekamy jeszcze 40. Widzowie, jedzie tam auto.
Widzowie, jedzie auto.
Ucieczka, ucieczka.
No nie tak ja.
Widzowie,
XD.
Czaj.
jedzie auto. I widzowie, jedzie prosto. O, co jest? Przejechało.
Nie wiem, czemu mnie to tak podjarało.
Przejechało, widzowie.
XD.
Stoisz dalej? Stoi dalej w swoim kółeczku.
Nie wierzę w to.
Co za chłop, a ile czasu zostało?
To ten człowiek kierujący autem musiał pomyśleć.
Jeszcze 36 minut. On dalej tam stoi, co za chłop.
Typek.
Widzowie, kolejne auto jedzie.
Dobra, nie, żeby nie było.
No nie, widzowie, auto skręciło tam i glazurnik to przeżył.
XD.
Widzowie, jedzie kolejne auto.
No to powodzenia.
I widzowie, auto ominęło glazurnika i dalej sobie siedzi. Stoi. I widzowie, kolejne auto jedzie. Nie, tak, widzowie, kolejne auto jedzie z tej strony. Widzowie, zobaczymy, czy on to przeżyje.
Ach, dał radę. Widzowie, już ponad mniej niż pół godziny. Nie powiem sobie. On dalej tam stoi. Już parę aut przyjechało z tej i z tej strony. No i musieli go mijać, bo on stoi dosłownie na środku ulicy. I nie wie, co ze sobą zrobić.
Tutaj jestem, gdzie mnie nie przejadą.
No ale i tak utrudniasz przejazd. Jak na przykład, a co jak na przykład dwa będą się musiały minąć?
Mamy gdzieś.
No i będziesz sobie stał. No to powodzenia, chłopie.
Powiem, że mam challenge na YouTube.
Powodzenia. Widzowie, jeszcze ile? 27 minut. Idę go tam odwiedzić. Siema, jak tam ci idzie? Jak jeszcze przed tobą 25 minut.
Patrz tu moje kółeczko.
Ponad. Tutaj stoi sobie chłop. No ma wszystko wyrąbane.
Kółeczko.
No stoi w tym kółeczku cały czas na środku dosłownie ulicy.
A najgorzej by było, gdybym stał na przykład tutaj. Tam gdzie jest ta szyszka, widzowie, patrzcie tam.
No bo tutaj jest centralny przejazd.
Bo tutaj by...
Nawet git miejsca masz.
Nie na Italii.
Dobra, to powodzenia. Widzowie, właśnie mija połowa czasu, właśnie teraz 23 minuty z 46. Na razie nie ma zbytnych komplikacji, no to powodzenia, Glazurnik, jeszcze połowa czasu.
Widzowie, Lemonkowi się nudzi i poszedł se pobiegać.
Tam poleciał. Ohoho. No, dużo czasu. A ty dalej stoisz. Jeszcze 20 minut. Ale Lemonek sobie tam poleciał. Hen, hen daleko. O, właśnie wraca Lemonek z przebieżki.
Pobiegać se poszedł.
No, witamy. A tu dalej stoi Glazurnik.
Ej, Hubert, tego...
Ale pędzi!
Ej, Hubert!
Nie!
Tego nie nagrał.
Ale pędzi, ale pędzi! Kolejne auto jedzie właśnie. Nagrywamy to.
Bez światła.
Bez świateł jedzie. My to nagrywamy. To się filmuje, moi drodzy. Tutaj nagrywamy z ukrycia, jak przyjedzie. Przejechało obok niego. O, widzowie, jedzie auto, czekajcie. Tutaj wam pokażę.
Nie nagrywaj, nie nagrywaj.
O, jedzie tutaj. I zaraz będzie go przejeżdżało. Ja muszę iść, żeby nie było, że nagrywam. Bo nie można. Ale nagrywam z ukrycia. O, o. Przejechało obok niego.
Oj, ale pech, ale pech, co za niefart.
Zostało ostatnie 11 minut. Zostało ostatnie 10 minut wyzwania. Dalej stoi. Widzowie! Zostało ostatnie 7 minut i 30 sekund, a tu kraksa. Kapeć mu wyleciał, a on nie może się ruszyć z tego miejsca, z tego kółeczka.
A, ty
Oj, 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 oj. Proszę nie używać wulgarnych słów.
Ale ręce postawił.
Ale nie no, w sumie nogami jest w jednym miejscu cały czas. Jest cały czas, stoi w jednym miejscu. Kurczę, zdobył klapka. A mógłby odpaść ostatnie 7 minut przed końcem. Widzowie, zaraz ostatnie 5 minut challenge'u. Czas się zgadza, tak jak mówiliśmy. Za 5 minut będzie 45. Sami widzicie, że was nie oszukujemy nic. A on dalej stoi w tym jednym miejscu. Bardzo chce zdobyć tego jednego punkta. Widzowie, idą tam jacyś ludzie z psem. O, tutaj widzicie tego pana. Zostały glazuwnikowi dosłownie ostatnie minuty wyzwania. 2 minuty 40. Tutaj czas się zgadza. Zobaczymy, co sobie pomyślą, że stoi tak na środku ulicy. Przeszli sobie obojętnie i poszli sobie w swoją stronę. Widzowie, właśnie ostatnie odliczanie 50 sekund. Minuta właśnie została do 45, a on sobie tam dalej stoi w miejscu. No, już raczej dostanie ten punkt. O! Auto jedzie właśnie. W tym momencie widzicie, widzowie? Nagrywamy, co tutaj się stanie. Pojechali. Dobra, widzowie.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 5, 3, 1.
Właśnie minął czas. Możesz się ruszyć. I widzicie, widzowie, nie okłamaliśmy was. 16:45.
No i zdobywasz, Glazurnik, swój pierwszy punkt.
Brawo!
A my przechodzimy do ostatniej licytacji w tym odcinku. Widzowie, po tym zadaniu punktacja wygląda następująco.
1. 1.
1.
No to przechodzimy do finałowej licytacji, która rozstrzygnie, kto wygra odcinek. Ostatnia licytacja będzie to licytacja minutowa i zaczynamy od jednej minuty, a jeszcze nie zaczęliśmy, więc spokojnie.
2.
No i polecam licytować się o 1 minut, bo łatwo możecie to przekroczyć i zrobić sobie potem piekło. No to zaczynamy. 2 minuty, 10 minut, 15 minut po raz pierwszy, 15 minut po raz,
10. 15.
20.
20 minut po raz 25 minut po raz pierwszy, 26 minut po raz pierwszy, 46 minut po raz pierwszy, 46 minut po raz drugi
25. 26. 46. Ja pas. Pas. To jest pas.
Godzina.
i 40 godzina po raz pierwszy.
Godzina!
Godzina 1 minuta.
60 minut.
Godzina 1 minuta po raz pierwszy, godzina 1
63. A co 63 minuty?
godzina ile?
3 minuty, godzina i 3 minuty.
Godzina 3 minuty, mówcie minuty.
Godzina 10 minut.
Godzina 10 minut.
Dobra, godzina 30.
Godzina 30.
Godzina 31.
Godzina 31.
Godzina 45.
Godzina 50.
Godzina 40. Godzina 50.
2 godziny.
2 godziny po raz pierwszy.
2 godziny 10 minut.
2 godziny.
2,5 godziny.
2,5 godziny po raz pierwszy.
2 godziny 45 minut.
Poczekajcie. 2 godziny 45 minut. Musimy przerwać, bo jadą dwa auta. Mamy 2 godziny 45 minut po raz pierwszy.
2 godziny 50.
2 godziny 50 po raz pierwszy.
2 godziny 55.
2 godziny 55.
3 godziny.
3 godziny po raz pierwszy.
3 godziny 1.
3 godziny 1 po raz pierwszy.
3 godziny i 5.
3 godziny 5.
3 godziny 10.
3 godziny 15.
3 godziny. Przebijajcie się o 1.
3 godziny
15, 3 godziny 15.
3 godziny 16.
3 godziny 16.
17.
3 godziny 17.
18.
3 godziny 18.
15.
Ile?
21.
19.
To jest za dużo.
19.
21.
2, 3 godziny 21. 3 godziny 21 po raz drugi. Ale zanim dobiję, to chcę tylko powiedzieć, że ta osoba, która bierze zadanie i go nie wykona, no to wygrywają te dwie osoby, które nie podjęły się tego wyzwania. 3 godziny po raz... Ile to było?
Drugi teraz.
Po raz drugi.
3,5 godziny.
3,5 godziny po raz trzeci.
3,5 godziny. No 3,5 godziny.
A on teraz powiedział 3,5 godziny.
3,5 godziny po raz pierwszy. 3,5 godziny po raz drugi.
3,5 godziny 1.
3,5 godziny.
33 minuty. 3 godziny
3 godziny 33 minuty.
35.
3 godziny 3 godziny
36.
Co to się dzieje?
36.
40.
Daję maksymalnie 4 godziny, bo nie...
41.
Ile?
41.
3 godziny 41? 3 godziny 41 po raz pierwszy.
3 godziny 59.
3 godziny...
4 godziny.
4 godziny.
4 godziny 1.
4 godziny 1.
4 godziny 2.
4 godziny 10.
4 godziny 2. 4 godziny...
4 godziny 11.
4 godziny 2.
4 godziny 15.
4 godziny 15. 4 godziny 15 po raz drugi. 4 godziny 15.
16.
4 godziny 16 po raz pierwszy. 4 godziny 16 po raz drugi. I 4 godziny 16 po raz trzeci.
Deska będzie za dobrze.
Sprzedane!
Auto.
A zadanie, które będzie musiał wykonać Lemonek przez 4 godziny i 16 minut, ile wylicytował, to jest kosmiczna liczba, będzie musiał wytrzymać tyle godzin w izolacji. Nie będzie wiedział, ile czasu tam siedzi i my go tylko powiadomimy, jak już się skończy czas i będzie sam ze swoimi myślami przez ponad 4 godziny,
Inteligencja! A to ja chciałem izolować.
żeby wygrać. Jeśli nie wytrzyma, zdecyduje się wyjść, to wy wygrywacie film. No to idziemy do pokoju izolacji.
Ej, ale on będzie 20, będzie 22 tam on siedział.
No to życzymy mu powodzenia. Widzowie, właśnie mamy tutaj naszykowany stoper na 4 godziny 16, nie klikaj jeszcze. Tutaj jest takie poddasze, wszystko jest zamknięte, zaraz wejście zrobimy tym tarasem.
O 21:13 się to skończy.
Właśnie zaczęliśmy. No to tak, schodzimy. Masz, przetrzymaj stoper, on będzie leciał, a ciebie zamykamy. Powodzenia, Lemonek, zobaczymy, czy wygrasz. Ach. Dobra, widzowie. Jest tam zamknięty. Szczelnie. Wygodnie ci tam? Dobra.
Coś mi się wydaje, że nie
Pokaż, ile zostało. Dobra, to powodzenia, my do ciebie na razie nie zaglądamy. Nara.
Nara.
Widzowie, właśnie mija pierwsze 16 minut. O! I zostały mu jeszcze 4 godziny w tej izolacji. Zobaczymy, jak sobie poradzi. I widzowie, właśnie tutaj jest odliczanie. I nie oszukamy was, bo tu nie będzie żadnego cięcia, bo widzicie tutaj, że stoper ma się skończyć o 21:13. Teraz jest 17:14, czyli wszystko się zgadza. Więc tutaj godzina zawsze jest pokazywana w rogu, więc nie ma nic, że my zatrzymujemy stoper. On się ma skończyć o tej godzinie, my go w ogóle nie stopujemy. Widzowie, patrzcie, kto tu przyszedł.
Widzowie, ja pomyślałem, że to jest widzowie strata czasu, bo 4 godziny mi się nie chce siedzieć, bo widzowie jest dopiero godzina taka, jak tam widzicie, więc widzowie jeszcze jest dużo czasu i wolę coś porobić.
17. No, jeszcze 4 godziny ci zostały. Wytrzymałeś 16 minut tak około.
No 4 godziny, jakbyś miał jeszcze siedzieć, to chyba byś nie dał rady.
Dobrze.
No to Glazurnik i Kumi zostają zwycięzcami naszej licytacji.
Świdło.
Wiedzieli, co robią, my już możemy zatrzymać ten zegar.
Bo inteligencja. Dajesz jak najwięcej, a potem on nie odpuści, ale i tak potem nie wygrze.
No to jesteście zwycięzcami, a my dziękujemy wam za oglądanie.
Ale i tak ci dobrze poszło, Lemonek.
Widzowie, wbijajcie na spinmill.pl.
Nara!